Halo, halo, Ziemia zgłoś się, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Matmar Space, a oto kolejny odcinek z gry Minecraft. Tym razem jest to już sezon drugi i jest to Minecraft, jak już zapewne zdążyliście zauważyć, na modach. Poprzedni sezon miał już 14 odcinków, o ile dobrze sprawdziłem. I był on już w sumie trochę dawno kręcony i myślę, że nie byłoby go sensu jakoś kontynuować, ze względu chociażby na to, że nie wiem po prostu, czy na tym serwerze by to w ogóle jeszcze, czy by to na tym serwerze w ogóle jeszcze stało. Natomiast jeśli chodzi o ten sezon, to będzie to sezon drugi i będę nagrywać Minecrafta na modach, tym razem już na innym serwerze. Jak możecie widzieć, są tutaj mody głównie takie industrialne, na przykład Industrial Craft 2 i tego typu rzeczy. Ogólnie to jest taka paczka modów i generalnie na tym to się opiera. Ja tutaj nie mam jakiegoś doglądu do tego, co tutaj jest zainstalowane, to po prostu jest cała paczka modów. I ja tu oczywiście nagrywam jeszcze, w sensie gram z dwoma moimi kolegami i możliwe jest to, że oni się tutaj także pojawią. Jest to odcinek pierwszy, a w sumie to czwarty, <laughs> bo tutaj pierwszy mi się tutaj niestety nie nagrał ze względu na to, że mi się okazało potem, że kodek wywalił i nawet po próbie przekonwertowania nie dałoby się tego nijak nagrać. Tak więc opowiem wam po prostu, co się stało w odcinku pierwszym, żebyście po prostu byli tego świadomi, co się stało. Otóż w odcinku pierwszym zbudowaliśmy sobie tutaj ten mostek. I tak, w odcinku tutaj wam nie będę jeszcze mówił, tutaj wam tylko, nie będę wam aż tak bardzo spoilerował. Tutaj w tym odcinku pierwszym naszym zadaniem było, jak zbudujemy mostek, to rozpoczęcie budowy elektrowni. I w pierwszym odcinku myśmy tutaj zrobili coś takiego, tutaj mamy nasz generator i myśmy go sobie podłączyli i tutaj chcieliśmy go sobie podłączyć do batboxa, żeby on tutaj działał. Tylko niestety ten batbox właśnie coś tak nie za bardzo chciał współpracować i tak właściwie myśmy się zastanawiali, w sumie ja się zastanawiałem po prostu, czemu ten batbox nie działa.
Ale to jest tak, żebyście wiedzieli, bo już w drugim odcinku to wyjaśnię, co tam po prostu było źle. Ale aż tak bardzo nie chcę wam spoilerować. Ogólnie tutaj jest mój kuboid, to też wspominałem wtedy w pierwszym odcinku, że tutaj sobie zrobiłem swojego kuboida, tamten kuboid nie jest mój, ale jestem do niego dodany. Znaczy zazwyczaj jestem dodany. I tutaj chodziło po prostu o założenie takie, żeby zrobić elektrownię, która będzie dostarczała tam prąd. I w pierwszym odcinku skończyło się tylko na tym, że zbudowaliśmy ten mostek i tutaj próbowaliśmy tego batboxa jakoś tutaj podłączyć, tylko że już niestety czasu zabrakło. To takie krótkie wprowadzenie, a ja ośmielę się jeszcze wykorzystać odcinek pierwszy na tutaj takie ogólne jeszcze sprawy, mianowicie tutaj przedstawię pokrótce tak, tutaj mam pierwsze narzędzie i jest to tak zwany machop. On służy do ścinania drewna i orania ziemi, ewentualnie jakiegoś takiego kopania. W sensie nie jest to najlepsza rzecz do kopania, ale znacznie przyspiesza kopanie, jak sami widzicie. Tylko że no nie na wszystko to aż tak dobrze działa. Ale możemy tym orać, to jest taki multitool. Tutaj mam swój kilof o nazwie socjalizm, jakżeby nie inaczej, jakoś się to tak kojarzy ten kilof. Chociaż w sumie zrobię sobie chyba młot, bo tam był młot, ale chodzi tutaj generalnie o to, że dlaczego socjalizm? Socjalizm dlatego, że dałem mu po prostu, bo to jest z tego moda i w sensie Thinkers Construct, tutaj mamy napisane wszystko i tutaj chodzi po prostu o to, że to jest kilof z brązu, do którego ja dałem redstone, który przyspiesza szybkość kopania. I dodałem jeszcze lapis, który zwiększa drop z tego kilofu, w sensie to jest taki luck. To jest to samo, co jakby to było zenchantowane. Tak w sumie mniej więcej to działa. To takim krótkim wprowadzeniem. A to jest moja taka katana, ona umożliwia takie fajne skoki, tak w sumie. Chwila. O, takie fajne skoki. I dobra, i teraz ja bym po prostu chciał poświęcić ten odcinek już na takie sprawy, ponieważ w sumie 20 minut będę starał się mniej więcej przeznaczać na pojedyncze odcinki, bo myślę, że to jest taki czas w miarę ok, bo 15 minut to by było jednak znacząco, mnie się wydaje, za krótko jak na jeden odcinek, zwłaszcza że to jest Minecraft na modach. I od razu tutaj sobie zaznaczę, że ja nigdy wcześniej nie grałem w Minecrafta na modach i jest to dla mnie trochę wszystko trudne do ogarnięcia i po prostu ja się tutaj wszystkiego uczę i ja pierwszy raz gram w Minecrafta na modach, więc tutaj Proszę o wyrozumiałość. Ale myślę, że to będzie taki dobry pomysł, ponieważ ten zwykły Minecraft mógł być momentami już trochę nudny. Tak więc myślę, że gra na modach będzie takim bardzo fajnym tegoż urozmaiceniem. Chwila, gdzieś jeszcze powinniśmy mieć jeszcze jedną farmę, w sensie ja wiem, że tam jest ta farma, tylko gdzieś jeszcze nie, to jest ta, co byliśmy. Tylko muszę sobie znaleźć do niej dojście. Jest. Tylko muszę sobie znaleźć do niej dojście. Dobra, spokojnie, od tego jest moja katana, longsword, w sensie no taka fajna rzecz. Tak w sumie to taka jakaś ninja broń, bo takie skoki różne dziwne się przy niej robi. O! O! Widzicie, jak pięknie? Ja i tutaj sobie często będę używał, bo to naprawdę czasami ułatwia wykonywanie niektórych czynności, bo nie trzeba się podsadzać zawsze blokami. Dobra, okej, to jest zebrane. Zejdźmy sobie tutaj na dół i zbierzmy sobie jeszcze tam, o tu. Te tutaj zboża. Mamy tutaj zainstalowaną także modyfikację, ja teraz nie powiem, jak ona się nazywa, ale ona umożliwia robienie mąki i przetwarzania potem w piecu tej mąki na chleb. I niby jest to bardziej opłacalne, ale powiem, że dopóki nie będziemy mieli maszyny, która będzie robiła tą mąkę, to to jest nieopłacalne, bo to się strasznie wolno mieli, to się ręcznie mieli, klika się tak łapką i jest takie głupie, no. Tak więc raczej z tego na razie korzystać nie będę i będę robił po prostu chleb. W razie czego jedzenie jest także dostępne na spawnie, więc tutaj z tym wszystkim nie powinno być większych problemów. Ja sobie tak tylko zbieram, no bo przecież farmy są wspaniałe, a ja tutaj jestem wielkim zapalonym budowniczym farm, więc nie mogę tutaj sobie pozwolić na to, żeby nawet tam, gdzie jest niby jedzenie za darmo, żeby po prostu nie zbudować własnej farmy, która by zapewniała mi Samowystarczalność. I to jeszcze na bardzo wysokim poziomie, gdzie bym miał sporą nadwyżkę żywności. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale ja zawsze buduję farmy nad brzegiem zbiorników wodnych, bo po prostu nie muszę ich dodatkowo nawadniać. Poza tym no, według mnie no, pięknie wygląda. No. W sensie jak to wszystko dojrzeje, no to to naprawdę ładnie wygląda. Jakoś takie krajobrazy są fajne. W sumie rozważałem to, aby zrobić to na shaderkach, ale to tutaj bym musiał specjalnie to doinstalować, bo to jest trochę inny launcher. I tutaj bym musiał to trochę inaczej pewnie zrobić, a myślę, że skoro tutaj jest zainstalowanych bodajże jakieś 160 modów czy coś w tym stylu, to myślę, że tutaj wolę raczej stabilne FPS-y niż shaderki. Chociaż mój komputer pewnie by to uciągnął, ale zawsze wolę na ewentualne jakieś lagi spowodowane serwerem albo jakimiś strasznie skomplikowanymi konstrukcjami, wolę sobie po prostu zachować zapas FPS-ów. Poza tym tutaj jest tyle modów, że myślę, że brak shaderków jakoś specjalnie tutaj nie utrudnia rzeczy. Poza tym coś czuję, że przy tylu modach shaderki mogłyby się w pewnych miejscach, na przykład na takich kablach, po prostu glitchować i to by było niefajne. W ogóle weźmy sobie tutaj w takim razie rozszerzmy naszą farmę i sobie tutaj już sadźmy. I sobie tutaj już sadźmy nasze rośliny. Oczywiście będziemy sobie używać jakże niesamowitego machopa. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, powinno się ten... Bum. Machop, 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 machop. Okej. Dobra, to nadal można ten. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. W sumie ja to jakoś tak na oko robię i zazwyczaj mi tak naprawdę wychodzi 3, no ale niech no już będzie 4, bo pamiętam, że woda się rozchodziła na 4 kratki, no niech już tak będzie. O. O. Nie no ja tego nie zauważyłem. Dobra, ale farma, ta farma tą farmą, ale weźmy sobie tutaj, o. Bo trzeba będzie to rozbudować.
O, coś takiego. Właśnie się zorientowałem w ogóle, że zrobiłem dość głupią rzecz. Mam nadzieję, że tego na nagraniu nie wyjdzie, ale jak wyjdzie, no to już trudno. Ajajajaj, trzeba było ubrać słuchawki. Przepraszam. W sensie chodzi o to, że nie ubrałem słuchawek i istnieje ryzyko, że będzie echo od samej gry w mikrofonie. A no właśnie. Że błogosławiony deszcz, będzie wszystko szybciej rosło. Teraz weźmy sobie to, przeróbmy na żywność. W zwykłym... O, ja się tutaj cały czas dowiaduję nowych rzeczy. Dobra, i teraz sobie weźmy, przeróbmy to. Tak, 40 na 3, no to jest niestety niepodzielne, no przykro mi. Dobra, i mamy jako tako trochę jedzenia. No. Kurka, ja nie mogę, teraz będzie padać. Co to? Aha, dobra, teleportuje się Enderman, dobra. Wiecie co, wydaje mi się, że to by było chyba na tyle, jeśli chodzi chyba o ten pierwszy odcinek, ponieważ w sumie zebraliśmy zboże, bo mi trochę chlebka brakowało i omówiliśmy, co tutaj było. Ja jeszcze tylko tak przypomnę, mostek i budowa tutaj naszej elektrowni. Czytajcie, zrobiliśmy sobie tutaj jeden generator i podpięliśmy go do Batboxa. Ale tutaj po prostu nie wiedzieliśmy, czemu to nie działa i to rozwiązaliśmy w drugim odcinku, więc to tak wam tylko mówię, żebyście tutaj w fabule, żebyście tutaj w fabule się nie pogubili.
No. Tak więc myślę, że to by było na tyle. Ja tutaj mówię, że jestem jeszcze bez skina, ale to tylko formalność. Ja tam muszę kliknąć i sobie zauploadować skina po prostu. Tak to się robi na tym serwerze, no. Tak więc dzięki i komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. Proszę, błagam, zostawcie łapkę w górę. Proszę, proszę, proszę. Dobra, w każdym razie subskrybujcie. Subskrybujcie, łapki w górę nie musicie sobie zostawiać, tylko kliknijcie ten guzik. No. Do widzenia.